Cześć, witajcie. Chciałam Wam pokazać tak na szybciutko kolekcję nową, która wyszła w Artianette. W filmowym skrócie tutaj są tła, dodatki. Zobaczcie, jakie piękne kwiatuszki. I jeszcze tutaj są takie grafiki. Pokazuję Wam to z tego tylko powodu, ponieważ zakończył się Speed, czyli taka akcja po prostu na grupie inspiracyjnej od nich, gdzie dostaliśmy grafikę za darmo i trzeba było stworzyć pracę z trójkątem. Ja doszłam do wniosku, że zrobię sobie bazę trójkątną i na niej właśnie zbudowałam taką kompozycję z górami, żeby zachować gdzieś ten trójkąt nadal. Wiadomo, on nie jest taki może oczywisty, ale myślę, że widać jak najbardziej. Zgłosiłam ją oczywiście do wyzwania. Ja niestety nie mogę brać udziału, w sensie nie jestem brana pod uwagę podczas oceniania, ponieważ no, należy do DT, więc jakby to wyklucza się w takich konkursach, ale wielką frajdę i tak miałam stworzenia jej. Zresztą zobaczcie sami, jaka śliczna karteczka powstała. Tutaj wrzuciłam też arkusz taki i zrobiłam dwie kieszonki. O, tu można sobie włożyć, można włożyć jakiś tag z życzeniami. Pomyślałam o takich malutkich tagusiach. Ewentualnie na przykład pieniądze można dać. To, co jest bardzo istotne, to to, że tutaj pozaklejałam ile mogłam tym papierem, a resztę po prostu przemalowałam, żeby estetycznie fajnie wyglądało, ponieważ pewnie widzicie, jest to strasznie takie połączone z różnych rzeczy, ponaklejane. Góry, które tutaj są, które użyłam, to są z tego arkusza powycinane. Zresztą nagrałam filmik, możecie sobie oczywiście obejrzeć. W samym filmiku na pewno nie jest pokazane to, jak tutaj wykańczałam ten środek, jak to malowałam, jak klapałam, takich rzeczy akurat po prostu nie mam. Natomiast jakby cała reszta, co z czego brałam, jest na filmiku. Piękne są te kwiaty, podoba mi się w ogóle połączenie tych kilku kolorów. Ja tutaj oczywiście dałam jeszcze troszeczkę takiego złota, blasku delikatnie tutaj na włosach, w różnych takich miejscach, w listkach. I tutaj te chlapania też są takie żółtawo-złote. Także tak się prezentuje kartka. Ja z mojej strony oczywiście zachęcam Was do brania udziału w takich szybkich wyzwaniach na grupie. Myślę, że to jest wielka taka frajda i fajna sprawa stworzyć szybko kartkę z różnymi motywami. Także dzięki za dziś i pozdrawiam do następnego filmu.